Jeżeli ktoś z Was nie oglądał finału Pucharu Polski, to naprawdę bardzo współczuję. To był niesamowity mecz i dawno takiego finału tych rozgrywek nie było. Siemano, witam Was na moim kanale na gorąco po meczu Wisły Kraków z Pogonią Szczecin. No, naprawdę. No można było tutaj emocje poczuć naprawdę niesamowite, mimo tego, że wcale nie byłem na stadionie, choć był taki plan. No trudno, tego się zrobić nie udało i pewnie będę tego żałował, ale mimo wszystko ten mecz oglądałem cały. Jeżeli bym tego nie zrobił, to bym żałował. Słuchajcie, Wisła Kraków wygrywa Puchar Polski pierwszy raz od 21 lat. To jest ich pierwsze trofeum od 2011 roku. Wtedy ostatni raz byli mistrzem Polski, a teraz po 13 latach ponownie zdobywa Puchar Polski. Oczywiście to dla nich nie jest koniec sezonu, bo dla nich no, ważniejszą sprawą jest to, żeby awansować do Ekstraklasy. Ta pierwsza liga jest, no tak jak widzieliście dzisiaj, słowa się potwierdzają wszystkich, że Wisła Kraków potrafi grać z drużynami, które są z Ekstraklasy. Dobrze grali z Piastem, dobrze grali z Widzewem, okej, kolejność troszkę inna, bo najpierw z Widzewem, później z Piastem i teraz z Pogonią Szczecin, ale za każdym razem to były dobre mecze. Wisła grała ciekawie i no ja byłem na kilku meczach też pierwszoligowych Wisły Kraków i naprawdę one się nie umywają do tego, co oni grali dzisiaj i myślę, że to był jeden z najlepszych meczów. A zaryzykuję, to był najlepszy mecz Wisły Kraków w tym sezonie i naprawdę pokazali klasę, mimo tego, że wyrównali dopiero w końcówce w doliczonym czasie gry drugiej połowy. Naprawdę, to nie ma wielkiego znaczenia, a tylko pokazuje, jaką mają determinację, jacy byli zaangażowani w to spotkanie. Ten wykop bramkarza, swoją drogą, który rozgrywa drugie spotkanie, Cziczkan w barwach Wisły Kraków, ten wykop, który no, pozwolił Urydze, który też jest wychowankiem Wisły Kraków, to jest bardzo ważna sprawa na pewno dla takiego piłkarza. Zgrał piłkę główką i Satrústegui, który niedawno pojawił się na boisku, wykończył i naprawdę, nie wiem czy u was też, no pewnie nie w Szczecinie, jeżeli to oglądacie, ale naprawdę w tym meczu, nawet nie będąc za jedną czy za drugą drużyną, naprawdę można było poczuć ogromne emocje. Tu oczywiście nieprzypadkowo wywiesiłem szalik Wisły Kraków, ponieważ no, coś im się należy oprócz tego Pucharu Polski, więc tylko że pamiętajcie, że to był początek tak naprawdę dogrywki, a w dogrywce błąd Leo Borgesa i katastrofa, jeżeli zawodnik popełnia taki kardynalny błąd, bo inaczej tego nie można nazwać właśnie w najważniejszym meczu sezonu prawdopodobnie. Co może nawet o tym pomyśleć Kamil Grosicki? No piłkarz, który czekał na to, żeby zdobyć pierwsze trofeum z Pogonią Szczecin, dla Pogoni Szczecin, no dla siebie, dla wszystkich, dla Szczecina, który tak kocha, dla klubu, którego jest wychowankiem i No nie wiem, co może teraz czuć, no widać było, gdy odbierał ten srebrny medal po prostu, że był niesamowicie zawiedziony, było mu smutno, no te oczy takie podkrążone, nie dziwię się, prawdopodobnie po prostu płakał w szatni, no nie ma się co dziwić. Szkoda mi, bardzo szkoda mi Grosickiego, ponieważ to jest piłkarz, który osiągnął już bardzo dużo w futbolu, no w polskim grał, w reprezentacji, do tej pory zresztą gra, w Europie też grał w Premier League, czego tak bardzo chciał, ale jednak wciąż nie może ze Szczecinianami osiągnąć, nie może nic do tej gabloty wsadzić. No to jest na pewno smutny dzień dla wszystkich portowców, przecież byli tak blisko. Tak blisko byli tego pierwszego wymarzonego trofeum, ale tego zrobić się nie udało. No szkoda, zawiódł cały zespół, bo jednak ta sytuacja przeważyła, że Ángel Rodado dla Wisły Kraków zdobył drugą bramkę, ale też w takim razie nie chciałbym, żebyśmy później sprowadzali to do tego błędu, chociaż on faktycznie zadecydował, to jednak Pogoń mimo wszystko była w tym meczu po prostu zespołem gorszym. Mi się wydaje, że po prostu Wisła była w tym meczu lepsza, oni stwarzali więcej okazji. Przecież w pierwszej połowie Valentin Cojocaru wybronił kilka sytuacji, Wisła dochodziła łatwo do strzałów, strzelał przecież Szymon Sobczak dwukrotnie, no raz też piętką, no fajnie gdyby to wpadło, to byłaby naprawdę piękna bramka. Sobczak, który też świetnie grał w Pucharze Polski, który strzelił kilka bramek, dzisiaj mógł znów strzelić bramkę, tego mu się nie udało zrobić, zszedł z boiska, ale mimo wszystko koledzy zrobili robotę za niego. No, na pewno świetnie zagrała Wisła Kraków i to się potwierdza po prostu, że Wisła Kraków potrafi grać z ekstraklasowiczami, a z pierwszoligowcami nie do końca im idzie, te zespoły się zamykają, a tutaj też z drugiej strony obejrzeliśmy kapitalny, otwarty mecz. Myślę, że to też potwierdzicie. Moim zdaniem to był świetny mecz. Bardzo dawno nie oglądałem tak fajnego finału Pucharu Polski. Mam nadzieję, że również tak uważacie. Moim zdaniem ten mecz spełnił wszelkie oczekiwania. Jednego mi tylko brakło. Tego, żebym był na stadionie i tego naprawdę bardzo żałuję, ale obiecuję, że za rok na pewno się tam znajdę. Jeżeli nie na trybunie dziennikarskiej, to pojadę tam nawet jako kibic i zasiądę na jakimś z sektorów. No ciekawe, czy też to spotkanie będzie tak dobre jak to, które mimo wszystko prawie do 70 którejś minuty nie miało żadnego gola, ale i tak naprawdę spełniało wszystkie warunki takiego meczu finałowego. Także myślę, że wszyscy mogą być zadowoleni. Świetny mecz. Oczywiście, zadowoleni, może nie kibice Pogoni Szczecin i też piłkarze, ale postronni widzowie, którzy oglądali to spotkanie, na pewno myślę, że nie będą zawiedzeni, więc myślę, że to spotkanie dostarczyło wielu emocji. Ta Wisła też jeszcze widać, że nie jest jeszcze takim zespołem do końca ułożonym, ale widać w nich ogromny potencjał i to, że właśnie w Ekstraklasie mogą sobie poradzić. A co jeszcze jest bardzo ważne, myślę, w ich funkcjonowaniu, to to, że to już był ich 16. gol w doliczonym czasie gry w tym sezonie. Wisła Time, można powiedzieć, bo no tak jak kiedyś zdobywał bramki Manchester United za Alexa Fergusona, było to nazywane Fergie Time'em, tak teraz myślę, że spokojnie można to powiedzieć o Białej Gwieździe, bo naprawdę te końcówki ma piorunujące i do tego zarobiła 5 milionów złotych. Myślę, że to na funkcjonowanie klubu w przyszłym sezonie Oby dla nich w Ekstraklasie. Myślę, że nawet dla całej ligi będzie lepiej, jeżeli drużyna z takim zapleczem kibicowskim, z takimi piłkarzami też naprawdę grającymi nieźle, co dzisiaj zaprezentowali. Dobrze by było, żeby grali w najwyższej lidze w Polsce. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Wisła Kraków, Pogoń Szczecin 1-0. Biała Gwiazda zdobywcą Pucharu Polski w 2024 roku.